Piję wodę i nie bez powodu piję tę wodę, dlatego że ta woda pochodzi z filtra. Z filtra dedykowanego, wolno stojącego filtra do wody marki 4Swiss, którego testowaliśmy na kanale. Jest też wpis na naszej stronie na temat tego filtra i muszę Wam powiedzieć, że przestałem kupować wodę butelkowaną i to nie ze względu na jakichś tam pobudek ekologicznych, mnie to totalnie jakby nie interesuje za bardzo i nie rusza, bo jakby firmy i ogólnie świat sam wytworzył problem plastiku, a teraz go bohatersko pokonuje i zrzuca odpowiedzialność i koszty pokonywania tego problemu na konsumentów, na klientów, na zwykłych ludzi, co jest moim zdaniem niezbyt fajne. Natomiast to jest inny temat. Wracając do samego filtra. Filtr naprawdę super sprawa. Nie tylko oczywiście, że nie produkujecie śmieci plastiku, bo to jest niewygodne, żeby co chwilę wyrzucać ten plastik, to to, że nie musicie kupować po prostu tej wody butelkowanej, nie musicie jej taśtać, mówiąc po poznańsku, czyli nosić ze sklepu do domu i tak dalej. Jest to po prostu wygodniejsze, woda jest smaczniejsza, nigdy nie macie problemu, że nie będziecie mieli wody w domu, bo zawsze ten filtr, no chyba że nie będziecie mieli prądu, no to wtedy nie będziecie mieć możliwości korzystania z filtra, bo on wymaga prądu do działania. Korzystamy z tego filtra w naszym studiu, jakby od tego się zaczęło, a potem zdecydowałem się też właśnie na to, żeby mieć taki filtr również u siebie w domu i bardzo sobie chwalę. Polecam, jeżeli macie możliwość. Też w tym filmie są wyliczenia, po jakim czasie ten filtr się zwraca, bo on się oczywiście zwraca, bo wiadomo, że woda z kranu jest po prostu tańsza niż woda butelkowana, no ale sam filtr oczywiście na początek jest pewien koszt, który trzeba ponieść, ale po jakimś pewnym czasie to się zwraca.